Każdy ze stworków ma swoją historię, każdy ze stworków się inaczej nazywa, każdy ze stworków niesie jakby ze sobą jedną z liter, które składają się na cały napis Polska, na całe przesłanie Polska. I właśnie to jest najważniejsze, aby zaciekawić, bo jak zobaczymy na ulicy, jak Berlińczyk zobaczy na ulicy stworka, który no, nie kojarzy mu się wprost z Polską, generalnie właśnie nie wie, z czym się kojarzy, zaciekawi go, zobaczy literę, zacznie się zastanawiać, spotka drugiego. No, w całym marketingu to jest bardzo istotne, a raczej clue całego marketingu jest w tej chwili, w obecnych czasach zatrzymać tego przechodnia nad tym, aby się zainteresował, wzbudzić zainteresowanie. I myślę, że era już tradycyjnych narzędzi, to tych klasycznych kampanii jest erą schyłkową. W tej chwili, aby się przebić, musimy zastosować coś nowego. I myślę, że to, co wspólnie z agencją pana Bagińskiego proponujemy, jest na pewno czymś nowatorskim i myślę, że przyniesie ten efekt w postaci zainteresowania. Każdy stworek niesie ze sobą pewnego rodzaju przekaz, jest, jak już powiedziałem, z nim związana historia, ale każdy ze stworków niesie dwa elementy i kawałek bądź całą piłkę, która jest jakby już przesłaniem do właśnie Mistrzostw Euro 2012, jak i Państwo, jeżeli Państwo zwrócicie uwagę, każdy ze stworków ma również element kostki. Kostki, która będzie stanowiła pewnego rodzaju element spójny całej gali otwarcia. Każdy z uczestników gali otwarcia, będzie ich ponad 4000 osób z całego świata, otrzyma przy wejściu zarówno okulary do prezentacji trójwymiarowej, jak i kostkę. Białą kostkę, na której będzie napis Move Your Imagination i znaczek Polska. I za pomocą tej kostki uczestnicy tego otwarcia będą mogli w sposób aktywny, interaktywny wpływać tak naprawdę na przebieg tego otwarcia. To też jest pewnego rodzaju novum, że tak naprawdę nie ma ostatecznego programu otwarcia, bo będzie on kreowany przez organizatorów wspólnie z uczestnikami. Staramy się, aby każdy obecny na sali nie był tylko biernym odbiorcą tego przekazu, ale żeby uczestniczył w tworzeniu i mógł decydować o tym, co chce zobaczyć, poruszając na przykład tą kostką w ramach całej sali. Sala będzie decydowała, jaki film w danej chwili chcą obejrzeć, do jakiej części prezentacji chcemy przejść. To będzie bardzo prosta, aczkolwiek myślę, że ciekawa, wysublimowana forma gry, a więc zaciekawienia i wprowadzenia takiego działania interaktywnego pomiędzy publicznością a twórcami, pomiędzy publicznością a tymi osobami, które będą na scenie.